Jesteśmy dzisiaj z wizytą na farmie w Szwecji. Jest to farma typowo malinowa. Na tej farmie znajduje się około 2,5 hektara tuneli i są tutaj uprawiane maliny tylko i wyłącznie wcześniejsze w doniczkach. Zastosowany tunel to oczywiście tunel zblokowany, w tym przypadku 9 metrów szerokości, zapewniający bardzo dobry mikroklimat. Dodatkowo widzimy tutaj, żeby podnieść temperaturę na początku sezonu i przyspieszyć wegetację, zastosowana agrowłóknina, która w przypadku tunelu nie musi być wcale mocna i gruba, a daje ten sam efekt jak agrowłóknina, którą stosujemy na polu, która musi być co najmniej 50% grubsza i mocniejsza mechanicznie.
Jakiej wysokości jest ten tunel i czy te tunele, które tutaj zastosowano, można wprost przenieść na warunki polskie?
Tutaj jest tunel zblokowany w serii tak zwanej Fixstop. Specyficzna budowa, nazwa nasza własna. Jest to tunel wysokości 4,5 metra. Jak najbardziej możemy to przenieść na polskie warunki, chociaż jeśli chodzi o uprawy wczesne w Polsce, raczej polecam tunele również zblokowane, ale nieco węższe. Węższe, czyli o troszeczkę innym kącie wygięcia rury, co pozwala wczesnym opadom śniegu spokojnie zsuwać się po folii, nie powodując jakichś załamań. W przypadku tego typu tuneli musimy wygiąć wręgę w specyficzny sposób, to znaczy nie na półokrągło, tylko powiedzmy w sposób tak zwany, jak my to mówimy, branżowo-gotycki, czyli ukośny, lub zastosować wręgi nie co 2 metry, odległość wręgi od wręgi, tylko co półtora, nawet co metr. Wtedy zachowujemy wytrzymałość na śnieg taką samą jak tunel węższy, który raczej w Polsce polecam. Przy tych tunelach zblokowanych widzimy najprostszy model bram. Bramy tak zwane kotary, czyli folia przypinana na szczycie na małą zakładkę Klipsami. Jest to najprostszy sposób i najtańszy sposób zamykania tuneli. U nas w Polsce raczej ze względu na duże wiatry i szczelność stosujemy bramy rolowane, ale mamy też możliwość założenia czegoś takiego, co pozwala zejść z kosztu całego tunelu lub też ten koszt przełożyć na przykład na grubsze rury na wręgi lub zastosowanie dodatkowych rur wzmacniających. Na tej farmie widzimy bardzo, bardzo ważną rzecz, którą stosuje się zarówno tutaj, jak i w naszych farmach w Anglii, a mianowicie można to powiedzieć takie płoty, ściany przeciwwietrzne. Jest to bardzo, bardzo, bardzo ważna, przydatna rzecz, a mianowicie taka oto zapora rozbija wiatr na jakieś 50%, czyli zmniejsza jego prędkość o nawet do 50%. Jest to coś, jest to bardzo fajny patent, który polscy ogrodnicy bagatelizują, a uważam, że pomogłoby to im choćby spać spokojniej. To jest bardzo, bardzo ważna, bardzo prosta, bardzo tania ochrona przeciwko wiatru. Widzimy kolejny typ systemu zabezpieczającego tunele przed silnymi wiatrami. Ostatnio oglądaliśmy ścianę drzewek do wysokości powiedzmy 5-6 metrów. Tutaj widzimy słupy z pasami zbrojone pasy gumowe, które zabezpieczają i rozpraszają do 40% wiatru. Akurat tego typu osłony. No to trzeba powiedzieć, że to jest idealne rozwiązanie. Uważam, że nic więcej tutaj nie potrzeba, bo wiatr, który zagraża tunelom, to wiatr powyżej 80-90 km na godzinę. Jeśli go rozproszymy o połowę, to nawet jak on będzie miał 120-130 km, w dalszym ciągu mamy, nie musimy się przejmować, nie musimy specjalnie podciągać folii. Tutaj widzimy pole, na którym niedługo będą rosły nowe maliny i będą stały tunele. I co jest ważne, w każdym rzędzie, w którym wkręcane są nogi, ten rząd jest pokryty tkaniną polipropylenową. Zapobiega to rośnięciu chwastów.
I tak jest w każdym, proszę zauważyć, tak jest w każdym rzędzie, w którym wkręcone są nogi, dlatego że tutaj mamy utrudniony wjazd jakąkolwiek kosiarką, a ręcznie przy większym areale jest to niestety nieopłacalne. Natomiast w międzyrzędziach, w których można normalnie wjechać kosiarką lub inną maszyną, widzicie, że są one wolne, dostęp jest tam prosty, także ciekawa sprawa.
Jesteśmy aktualnie tutaj na plantacji maliny w Szwecji, w gospodarstwie. Bardzo fajnie widzimy wykorzystane linki Agro-pet, które zostały zamontowane w dość prosty sposób. Linki zostały zamontowane w poprzecznie umocowanych deskach, które zostały nacięte rowek, który zapobiega późniejszemu przesuwaniu się linek i bardzo dobrze trzyma się w miejscu odpowiednim dla całego szpaleru malin.
Jest to już kolejne gospodarstwo, które odwiedzamy z uprawą malin i praktycznie w każdym z odwiedzanych gospodarstw na rusztowaniach były właśnie linki PET Agro, a nie drut. Dlaczego?
Jedną z przyczyn stosowania linek, myślę, że najważniejszą, jest to koszt cenowy. Linki te są znacznie tańsze, kilkukrotnie można powiedzieć tańsze od linek stalowych, przy czym utrzymują bardzo dużą wytrzymałość. Najcieńsza linka 1,8 mm ma wytrzymałość 120 kg, więc w zupełności jest wystarczająca do tego typu upraw. Oprócz tego te linki są bardzo odporne na szereg czynników zewnętrznych. Niskie temperatury, wysokie, działania środków chemicznych, które stosujemy w uprawie, są odporne na wiele z tych czynników. Oprócz tego jest bardzo szybki montaż tych linek. Linki posiadają bardzo dobrą stabilizację UV, nie rozciągają się, no i bardzo szybki montaż.